A ty nos tam, nos tam nagrywa.
Sieben, sieben,
A przecież tam mi popuścił jakiś Niemiec. Coś tam z Bayerigen. Kurwa, jest dobry Magda. <laughs> Nie dobra. <laughs> Jest taka pizda, że chuj.
O, Laszlo Protext. <laughs>
Haha, dobre. Ej, ty jesteś ten Eldo.
Co?
<laughs> Nie słyszysz mnie?
Echo straszne jest.
No właśnie, czekaj. Setting?
A ja ciągle nagrywam, nie no bez kitu.
No, będzie jutro beka.
Już sto dwadzieścia mega, no bez kitu.
Ej, dlaczego mam ustawione, że mam ten echo?
Bo Magna ma ten program włączony i jak ty mówisz, to on się włącza.
Ale ciebie też tak słyszę, tak eł.
O, już się...
Bo tego, mi się odbija w mojej karcie dźwiękowej wasz dźwięk i wraca.
No. No, dokładnie.
A.
Tylko.
Mm. Kurczę. Ej, to jutro ułożymy na tego debila.
<laughs> No.
No i będzie beka, człowieka wrzucimy na YouTube, kurwa.
Dla kogo?
Będzie beka jako... Będziemy mieć więcej widzów niż ten, kurwa.
Nasz Rubik.
No. Czy jakiś tam, kurwa, te inne YouTube'owce, kurwa.
<laughs>
<laughs> Ale to będzie beka, chuj. Ale to każdy tak musi ułożyć po cztery zwrotki. A Maniek dlaczego tam siedzi?
Mówię.
Znów, znów zasnął?
Nie wiem, właśnie mówił, że coś tam, że chyba będzie odchodził, wiesz?
Jak odchodzi?
No, no ale...
Coś tam mówił, że nie chce mu się grać. Ale mówił, że na, na T się będzie, nie?
A, to ja mówiłem...
A z klanu odchodzi?
Bo mówił, że ten niepotrzebnie miejsce zajmuje.
Bo co?
Że niepotrzebnie miejsce zajmuje coś tam.
Eee, no co?
Kurde, a może to?
Czekaj, ja go przy...
User was moved to your channel.
Maniek! Maniek!
A ja pisałem do niego, jego nie ma chyba.
Muzyka pięćdziesiąt centa?
O, to, to będzie dobry.
Candy Shop, no. G, wiesz co tu.
No, ale wiesz, ale tak o.
User disconnected from your channel.
User disconnected from your channel.
U.
Maniek?
No.
Maniek odesz. A ja tam Mańka nie mam nie, nic, on jest zajebisty kot. No, ten Jack, chuj. I co ja mam śpiewać do tego? Zając, zając, kurwa.
Zając, zając, pałą się dziś w błocie.
Zając, ty buchaczu jebany.
Zając, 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 w dupę cię ruchając. Zając, zając, zając. Za haksa się sprzedałeś.
Wszyscy cię ruchają.
<laughs> Wszyscy cię
Bo ty pedałem jesteś.
zajebie ci. Zaj, zajebie ci, bo na haksach. Nie wiem, kurwa, to jest nudne. To jest takie inne, to trzeba jakąś taką raperską, taki wiecie, taki, taki typowy polski hip-hop ułożyć.
User joined your channel.
Joined your channel.
Ursus.
Ej, Ursus żegnał się, a teraz już wrócił.
Ej. No tak. Wygracie w Koda trójkę teraz?
No i ziomek, układamy disa.
No nie, no teraz jest za duża pizda, człowieku.
Co?
My tu disy układamy.
A.
Nie, nie, kontynuuję.
Zając, zając, ty krzywa mordo. O. Pana dziś żegnamy, na kosę zapraszamy.
No włącz dalej.
Wróci się non stop.
User disconnected from your channel.
User disconnected from your channel.
Zając, zając, zając. Zając, zając, zając. Chodź do mnie na śniadanko, pierdolę ci kakałko.
<laughs> Bartek się wczuł.
<laughs>
Nie dam rady. Oczy mi wypływają na myśl.
Ja to całe wiemy na YouTube'a.
A ten zając, ale no to mi zając pisze na G G. Patrz, patrz, czekaj, nawet ci przeczytam ostatni.
Lubisz to z... Aj.
Czekaj, czekaj. Gram na hakach, na Alter Ifde. Ale tych serwerów już nie ma.
A mówi...
Kiedyś próbowałem nawet na Tekno, ale ich też nie ma. <laughs> Teraz gram na De- Delta One, ale bez haków. Nie obrażajcie mnie za to, chłopaki. Ale patrz, jest span od teraz jest za dwadzieścia pierwsza, to mi zaczął spanować za dziesięć jedenasta.
On jeszcze się nie odczepił?
Za dziesięć jedenasta zaczął mi pisać. Teraz za dwadzieścia pierwsza, patrz. I non stop mi pisze coś. Ja nawet nie czytam, tylko patrzę te, te ostatnie, co?
Tej zając, paruwo, jak to słyszysz, a na pewno to słyszysz, nie?
No jest masakra, no.
Ty, a mi mówiłeś, że grałeś na haksach tylko w M W. Zwykłe, paruwo jebana. Żegnaj.
No, ja ci mówiłem, bo jechałeś na, na terminalu w tym momencie.
Kto, ja?
Na, na tym.
No ja tak, no ja jechałem, no i się przyznałem.
No i się przyznałeś, jest dobrze, i nie jedziesz, i jest dobrze, ale ten...
I jest śmiesznie. <laughs>
No jak śmiesznie.
No, a co? <laughs> A, a co z typa na tesie teraz jest?
No ale patrz, on się nie chce nawet przyznać. On, on nawet nic do mnie, on no, non stop mi utrzymuje to, że, że nie jedzie na haka.
No bo próbuję utrzymać, jak to się... Frajerski honor.
Ej, no dawajcie, czekajcie, no wymyślajcie jakiś tekst, nudno.
Ale to dzisiaj nie da rady, ja muszę iść spać, człowieku, ja o szóstej muszę wstać.
Dawajcie, Coco Jumbo, ja będę śpiewał do tego.
A Coco Jumbo i do przodu, kurwa, zając P P.
Ale na zmianę będziemy, reanimator też, Laszlo też śpiewaj, kurwa.
Nie, nie mogę.
Jutro będzie Wena.
Jutro będzie wena, człowieku, kurwa. Nie dzisiaj. Ja muszę od szóstej rano wstać, do Rzymu jechać.
Jedziesz na walki?
No kurde.
O, masakra.
Nie no, dawajcie jakiś bicik, szybko Coco Jumbo i sobie pośpiewamy. No, o pierwszej pójdziecie spać.
No już, ja już idę teraz.
Pierwszy, później zejdzie na trzecią.
No, tak, dokładnie.
Spokojnie, ja mogę do dwunastej spać, bo jutro klawiatura mi przyjeżdża o dwunastej.
No, też mogę od dwunastej spać, kurwa, ale muszę od szóstej wstać.
<laughs>
Kurwa, kanapki wpierdala. <laughs>
To, to na rano?
Smacznego.
No, to na rano. Wiesz, żeby kurwa rano jak wstanę, to żebym był tam.
Najedzony.
Najedzony. <laughs>
Cicho.
Wysiada. Nie da rady.
Hej, zajączku, zajączku, zajączku mój, się pałę każdemu, bo nikt nie wie, jak to jest, jak zając w ustach swą pałę trzyma.
Gdy się pojawiasz na szklanym ekranie, wizję zalewa czerwień twych ust. Jesteś najlepsza, zdecydowanie, i ze wszystkich dziewczyn największy masz biust.
Ja żegnam cię dziś, bo ty pałą jesteś i w dupę ulubisz też.
Wciąż po kanałach szukam twego ciała, szept twój namiętny w mych uszach brzmi. Patrzę się w ekran i ciągle mi mało Mesy Coliny z kanału T V.
Da, siabada, zając kanału wyjdź. Siabada, siabada, zając w mydełko schyla się.
Nie, kurwa.
Dobra, ja, ja to